W średniowieczu ziemia w całym państwie należała do władcy, księcia lub króla. Za wojenne zasługi władca rozdzielał ziemię swoim rycerzom.
Cześć! Dzisiaj przeniesiemy się w średniowiecze. Jesteśmy właśnie w pięknym zamku w Gniewie. Za chwilę opowiemy Wam więcej o tym miejscu.
I o ludziach, którzy tutaj niegdyś mieszkali, czyli o rycerzach, giermkach, paziach, damach dworu. Zapraszamy!
Zapraszamy!
Królowie, książęta i zamożni rycerze, a także rycerze zakonni, np. krzyżacy i templariusze, mieszkali w zamkach. Były to budowle warowne, zazwyczaj usytuowane w miejscach trudno dostępnych, na wzgórzach, w górach, nad rzekami czy w zakolach jezior. Budowano je także wzdłuż granic, aby strzegły terytorium danego kraju. Zamki wznoszono z kamienia, choć budulcem była również cegła. Każdy zamek otoczony był murem obronnym, którego grubość sięgała od 1,5 metra do 3 metrów. Wewnątrz znajdowały się drewniane chodniki dla straży, blanki i strzelnice. Jeśli istniała taka potrzeba, zamek otaczano fosą, czyli szerokim rowem wypełnionym wodą, który bardzo utrudniał zdobycie go przez wrogów. Prowadziła do niego droga przez zwodzony most. Można go było szybko podnieść do góry, uniemożliwiając w ten sposób wejście nieproszonym gościom. Potężna brama i czasami także krata dodatkowo broniły wejścia na teren zamku.
Nad bramą wznosiły się wieże obronne, z których straż obserwowała okolice. Tuż za bramą rozciągało się tak zwane międzymurze. Bardzo często zamki miały podwójne mury obronne. W czasach pokoju na obszarze międzymurza odbywały się turnieje rycerskie. W razie niebezpieczeństwa chroniła się tu ludność z okolicznych wsi.
Jesteśmy na Podzamczu. To tutaj znajdowały się chlewy, kurniki i stajnie. Ważne miejsce na dziedzińcu zamkowym zajmowała także wysoka i potężna 13-metrowa wieża, nazywana wieżą Ostatniej Nadziei, ponieważ w razie oblężenia zamku to tam magazynowano wodę, zapas jedzenia i amunicji. Tam także chroniła się załoga zamku, która walczyła do końca w jego obronie.
Na zamkowym dziedzińcu znajdowała się także studnia z wodą. Czasami stał tu też pręgierz, do którego za karę przywiązywano złoczyńców.
A oto i zamek właściwy. Miał on kilka poziomów. Najniżej znajdowały się lochy, w których przetrzymywano skazańców. Nad nimi były przyziemia, w których mieściły się piwnice, spiżarnie, piekarnia, kuchnia, zbrojownia, a czasami skarbiec.
Wewnątrz zamku najważniejszymi pomieszczeniami były komnaty rycerza oraz sala główna, w której rycerz podejmował gości i wydawał uczty.
Ucztujących biesiadników zabawiali wędrowni aktorzy i śpiewacy. Można też było zobaczyć tu błaznów czy kuglarzy.
Jednym z ciekawszych wydarzeń z życia zamku były turnieje rycerskie. Popatrzcie.
Turnieje rycerskie były sprawdzianem zręczności i siły rycerzy. Zjeżdżali się oni z różnych stron świata. Chcieli jak najlepiej zaprezentować swoje umiejętności i zwyciężyć. Turniej trwał 3 dni i zaczynał się o świcie. Kończył się trzeciego dnia wieczorem. Jego zwycięzca zyskiwał sławę i majątek.
Jednak aby zostać rycerzem, należało przebyć długą drogę.
Jako kilkuletni chłopiec syn rycerza mógł przez kilka lat służyć jako paź na dworze królewskim. Następnie awansował na giermka i pełnił służbę u rycerza. Pomagał mu nakładać ciężką zbroję, zajmował się czyszczeniem zbroi i broni, uczył się też posługiwać orężem. Po wielu latach jako młody mężczyzna mógł dostąpić zaszczytu pasowania na rycerza. Była to wielka uroczystość. Młodzieniec klękał przed władcą, który kładł mu swój miecz na ramieniu i przyjmował słowa przysięgi.
Następnie władca wręczał mu pas i przypinał do niego miecz. Kodeks honorowy rycerza mówił o wierności i posłuszeństwie wobec władcy i kościoła, o obowiązku obrony ojczyzny, o męstwie, o prawdomówności oraz o szacunku dla dam i osób starszych. Jednym z najsłynniejszych polskich rycerzy był Zawisza Czarny. Od jego imienia pochodzi powiedzenie, iż można na kimś polegać jak na Zawiszy.
Tak właśnie płynęło życie w średniowiecznym zamku. Przyznajcie, było tu bardzo ciekawie, prawda?
Zapraszamy Was do oglądania naszych kolejnych filmów z historii. Nie zapominajcie przede wszystkim o zwiedzaniu zamków. Mamy ich w Polsce naprawdę dużo. Spójrzcie!